Witajcie, witajcie. Dzisiaj kolejny odcinek medycyny survivalowej. Spójrzcie, cóż za ciekawy krzaczek tutaj jest za mną. Wygląda jak taki jakiś dziwny iglak, co? Ale nie jest to iglak. Jest to Ephedra chilensis, czyli przęśl chilijska. I na przykładzie tej oto rośliny będę chciał porozmawiać o czym? Ano o jednym ze związków, który w efedrze, czyli w przęśli możemy odnaleźć, czyli o efedrynie. Ale że tym razem znajdujemy się sporo kilometrów od Gdyni, bo jestem w Lublinie, w ogrodzie botanicznym Uniwersytetu Marii Curie Skłodowskiej, to popatrzcie tylko chwilę na tę roślinę, a my przeniesiemy się do Gdyni i w Gdyni spokojnie gdzieś w zaciszu, gdzie nikt nie będzie nam przeszkadzał, poopowiadam o efedrynie i o jej właściwościach. No dobrze, miało być spokojnie, mam nadzieję, że będzie. Jesteśmy już w Gdyni, jeden z moich bardziej ulubionych fragmentów lasu i porozmawiajmy sobie o przęśli. Ten osobnik, którego widzieliście, to oczywiście nie osobnik z Polski, mimo że rósł w ogrodzie botanicznym w Lublinie, to była to roślina tylko tam nasadzona. Ale w Polsce znajdziecie przęśle. Do jakiej grupy roślin w ogóle te przęśle należą, bo to jest dość ciekawa sprawa. To nie są zwykłe rośliny kwiatowe, jakbyśmy powiedzieli okrytonasienne, czy nagonasienne, czyli szpilkowce. To są tak zwane gniotowce. Najczęściej określane jako grupa no, ewolucyjnie inna, odmienna od tych, które wspomniałem wcześniej. Czasami mówi się, że jest to grupa wcześniejsza, równolegle. Czasami mówią, że się rozwijały. Co ciekawe, do tej grupy gniotowych, gniotowców zaliczane są tylko trzy rodzaje. Generalnie z tego, o ile się dobrze, o ile dobrze zapamiętałem, to było już jakiś czas temu, jak się o tym uczyłem, to były dziewięćdziesiąt cztery gatunki, z czego sześćdziesiąt parę, bodajże sześćdziesiąt pięć należało do rodzaju przęśl. Natomiast kilkanaście, czy tak, no kilkanaście do rodzaju gniot. Jest to takie pnącze występujące w Afryce i jeden jedyny do rodzaju Welwitschia. Welwitschia pewnie gdzieś tutaj Wam wkleję, jeżeli jeszcze nie wiecie, jak wygląda Welwitschia mirabilis. Bardzo ciekawa roślinka, też nie występująca u nas tutaj w Polsce, ale warto wiedzieć. Także przęśl to bliski kuzyn tych wcześniejszych. Warto by zatem powiedzieć, co takiego specjalnego jest w tej przęśli, że chcę o niej mówić. No, wspomniałem już, że będę chciał mówić o efedrynie, ale co to takiego ta efedryna? Jest to alkaloid, ale zanim przejdę do efedryny, chciałbym porozmawiać chwilę o Adrenalinie. Dlaczego? Zaraz się przekonacie. Każdy z nas chyba choć raz przeżył tak zwany skok adrenaliny i wie, z czym to się wiąże. Z przyspieszoną akcją serca, z takim pobudzeniem organizmu. Jest to czasami konieczne i y, potrzebne. Natomiast problem pojawia się, skąd taką adrenalinę wziąć? No bo gdzie ona jest wytwarzana? Ano w organizmach zwierzęcych, w korze nadnerczy. Nie będziemy biegać za świnią czy za innym zwierzakiem, żeby sobie tej adrenaliny podłapać. Na szczęście właśnie jest coś takiego jak przęśl. I wracamy tutaj do efedryny. Efedryna zadziała na nas obwodowo i ośrodkowo. Obwodowo niszczy między innymi enzym rozkładający adrenalinę, w związku z czym adrenalina będzie działała na nas silniej i dłużej. Sam efekt efedryny nie będzie tak gwałtowny, nie będzie to taki skok jak przy adrenalinie, ale będzie on trwał o wiele dłużej. Dodatkowo efedryna zwęzi nam naczynia jelitowe i skórne, powodując wzrost ciśnienia, a także rozszerzy nam oskrzela. A jak zadziała ośrodkowo? Działa ona silnie na ośrodkowy układ nerwowy, pobudza przede wszystkim ośrodki współczulne, jak naczynioruchowy czy oddechowy, działa także bardzo silnie pobudzająco psychicznie. Kiedy stosowano efedrynę? No na przykład w niedomogach krążenia pochodzenia naczyniowego, czyli w tak zwanej zapaści, a także w dychawicy oskrzelowej. Dawki, jakie stosowano, to od jednej setnej do trzech setnych grama, czy to w postaci tabletek, czy wstrzykiwań. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem. Hej, hej!